Cześć, witajcie, z tej strony Robert i dzisiaj wreszcie mogę się zabrać za Samsunga N X trzy tysiące. I ten aparat interesuje mnie przede wszystkim z dwóch względów. Pierwszy jest taki, czy rzeczywiście robi tak samo dobre zdjęcia jak N X trzydzieści, którego mam i którym właśnie kręcę filmy. No i właśnie druga sprawa, czy N X trzy tysiące będzie potrafił kręcić tak samo, myślę, fajne filmy jak N X trzydzieści. I to porównanie w takim kontekście na pewno będzie, e, dlatego że N X trzydzieści jest nadal bardzo drogi, e, a N X trzy tysiące kosztuje już półtora tysiąca złotych. Więc kwestia jest jakby otwarta i mam nadzieję, że dużo usprawnień. Tak jak widzicie, tutaj mamy tą samą matrycę, czyli dwadzieścia przecinek trzy megapiksela. Mamy również właśnie N F C, żeby od razu wysyłać te materiały na telefon. Mamy wyświetlacz, który możemy obracać. Dużo podobieństw, oczywiście inna konstrukcja, ale myślę, że warto rozważyć jakby ten aparat. No i dobra, otwórzmy sobie samo urządzenie, bo na pudełku jakoś super więcej rzeczy nie ma. Oczywiście jakaś tam specyfikacja wstępna, jakiś rysunek, tak dalej, jakieś kilka słów. Otwórzmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. Standardowo u góry instrukcja, wszystkie bajery. Oczywiście mamy tutaj Lightrooma piątkę, więc jeżeli ktoś nie posiada, to może sobie w ten sposób właśnie, e, zainstalować to oprogramowanie również. Dobra, tu mamy sam aparat, do którego przejdziemy później. Tu mam ładowarkę, mm, która wygląda właśnie tak. E, dobra, tu jakoś nic specjalnie nie będziemy się nad tym, e, zastanawiać. Nie wiem, jaka to jest wersja w ogóle, chyba biała z tego co widzę, więc fajnie, że ładowareczka pasuje. Mam obiektyw, który sobie zaraz założymy. Co mamy więcej w pudełku? W pudełku mamy jeszcze tylko coś takiego, co nie mam do-, po-, pojęcia, do czego to służy, ale podejrzewam, że to jest, e, lampa błyskowa. Tak, lampa błyskowa, więc dołączona. Fajnie, to znaczy, że po prostu bardzo ograniczona ilość miejsca jest w tym urządzeniu, więc tym się zajmiemy jakby później. To możemy sobie odłożyć. Może wyjmiemy sobie na początku sam aparat. To oczywiście kabelek, mm, kabelek tak samo jak do N X trzydzieści. Wybitnie krótki. Ja nie wiem, dlaczego tak to robią. Wygląda identycznie jak ten do N X trzydzieści, ale jest wybitnie krótki, tak samo jak tamten, więc, e, no to jest jakieś tam słabe rozwiązanie. Okej, otwórzmy sobie aparat tutaj. O, aparacik zgrabny niezwykle. E, dużo mniejszy, naprawdę. No i to można wreszcie bez problemu wrzucić gdzieś tam do torby, czy nawet do kieszeni w kurtce. E, no dobra, okej. Teraz tak. Mm, mamy obiektyw, który sobie za chwilę założymy.
Pamiętajcie, że te wszystkie aparaty, z tego co się orientuję, one są jakby oparte o Tizena, więc one pracują na Tizenie. Dobra, <laughs> śmieszne rozwiązanie, w sensie, okej, ja wiem, że te pokrywki zawsze są czarne, ale tutaj mamy na przykład już białą, <laughs> więc co najmniej dziwnie to wygląda, ale okej, dobra, to nie jest jakby istotne. I teraz tak, pierwsza rzecz jaką? Zawsze możemy to wyczyścić, więc jakby w tej kwestii to możemy sobie zostawić od góry otwarte, nawet jeżeli tam, tam nam naleci kurz, to specjalną pompką chociażby możemy sobie to wyczyścić. Gorzej jest właśnie z matrycą, więc staramy się robić tak, żeby otwierać zawsze pokrywę dołem matrycę, żeby po prostu nic tam nie naleciało nam. No i tak, jak sobie otworzymy, no to mamy czerwony, czerwony jakby znacznik, gdzie przykładamy obiektyw. Pasuje, pasuje. Przekręcamy zawsze w prawo i powinien działać. Nie wiem, czy urządzenie jest w ogóle naładowane, ale zaraz sobie to zobaczymy. Ok, już się włączyło. No dobra, mamy obiektyw, który wygląda podobnie i myślę, że ten standard jakby jest tutaj zachowany, więc będą obiektywy na przemian do siebie pasować. No i teraz tak, zacznijmy sobie od tego, co najważniejsze, czyli od góry. Oznaczenie, że Full H D, to podejrzewam, że chodzi o filmy. Tutaj właśnie stopka gorąca, więc tu możemy sobie włączyć chociażby właśnie lampę błyskową, podejrzewam, albo na przykład mikrofon, tak jak ja mam podłączony do N X trzydzieści. Zresztą, no to chyba widzieliście już nieraz. Możemy to zobaczyć w ten sposób, myślę. O, dobra, chyba się coś tu włączyło. O, widzicie, u góry jest mikrofon podpięty do N X trzydzieści. Okej, wiem, że nie jest wyostrzony, ale mimo wszystko może... No, dobra, robimy sobie od razu selfie. Pięknie. E, dobra, zacznijmy od tego, że mamy właśnie wyświetlacz, który jest uchylany do góry. Nic więcej tutaj z nim nie zrobimy, czy nie obrócimy go jakoś tam specjalnie. Z tego co widzę. Nie, on jest tylko w ten sposób, ale no wiadomo, <laughs> do najważniejszych zdjęć, czyli do selfie będzie. E, u góry e, włączenie właśnie e, połączenia Wi-Fi Direct, czyli przesłanie po prostu zdjęć bezpośrednio gdzieś. O, tu mamy N F C, żeby dotknąć telefonem i wysłać z tą specjalną aplikacją, o której Wam już kiedyś mówiłem. U góry spust migawki, włącznik, pokrętło do trybów. No i tak, selekcja przysłony, tu przysłony czasu, manual, program, auto, Wi-Fi, czyli automatycznie, żeby wszystkie zdjęcia no albo właśnie wysyłał bezpośrednio nam, albo udostępniał w Samsung Link. Może, możliwość stworzenia home monitor, czyli żeby aparat po prostu robił jako kamera, tak. Ale tu, tu chyba też jest od razu to baby monitor, czyli jeżeli jest dziecko zacznie płakać, to automatycznie robi zdjęcie. Jakaś kopia zapasowa, tak dalej. I Remote Viewfinder i Group Share oczywiście. Z tych rzeczy. To chyba dobrze znacie. Kolejna rzecz. Tutaj nie mam pojęcia, co to może być. Panorama. Dobra, to mogło być proste. No i tyle. I oczywiście tryby, te takie już tryby, tryby, czyli po prostu już wybrane gotowce takie, które możemy sobie powłączać. To też jest fajne, bo na przykład z tego, co zauważyłem, na zwykłym trybie, nawet manualnym, nie jesteśmy w stanie tak mocno wy-, zbliżyć się do obiektu, jak na przykład na trybie makro. Tam coś się chyba przestawia dodatkowo i dzięki temu e, możemy jeszcze bliżej jakby z tego skorzystać. Oznaczenie, hmm, możliwość wkręcenia oczywiście w, w statyw, bateria z kartą microSD podejrzewam, bo pamiętajcie, że tutaj nie ma karty, czyli on zdjęcie, które zrobi nawet, jeżeli sobie je zrobiliśmy, ale podejrzewam, że tutaj jest też włączone właśnie pojedyncze zdjęcie powinno być. Tak. No i nie ma po prostu możliwości zapisania tego zdjęcia, no bo nie ma włączone, nie ma włożonej karty. Ale mimo wszystko kartę wkładamy sobie tutaj, tu mamy obiektyw. Na obiektywy mamy oczywiście iFunction oraz możliwość oddalania i przybliżania. Dobra, to będzie śmieszne w porównaniu do tego, a przecież możemy też tak przybliżać i oddalać, więc ciekawe to jest rozwiązanie, że możemy, chyba że to jest zoom cyfrowy. Muszę to zobaczyć dokładnie, przeczytać również, dowiedzieć się. Tu mamy standardowy obiektyw szesnaście pięćdziesiąt, więc no, do większości zastosowań wystarczy. Okej, no tak to wygląda. Sam korpus jest naprawdę bardzo mały. I okej, z tych pierwszych rzeczy, które na pewno tutaj zasługują na uwagę, no to fajnie, że mamy te wstawki takie tutaj. Tak, to jest metal, metalowe. I to, co niestety będzie martwić, to, że ekranu nie możemy sobie obrócić w ten sposób, żeby po prostu automatycznie, no, żeby go schować, bo mimo wszystko może on się szybko porysować, ale coś ciekawego nam się tu wydarzyło, czyli co? Otworzyłem po prostu ekran do góry i automatycznie już gotowy aparat do selfie. Dziewczyny to polubią. No dobra, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Ja porobię trochę zdjęć. Zrobię zdjęcie porównawcze na pewno jakimś smartfonem, podejrzewam, że S pięć, N X trzydzieści i N X trzy tysiące w maksymalnej rozdzielczości, więc z N X trzydzieści będą takie same rozdzielczości, w S pięć oczywiście mniejsze. No zobaczymy, jaka jest różnica. Zresztą tu mam taki sam obiektyw szesnaście pięćdziesiąt pięć czy szesnaście pięćdziesiąt, więc jest to bardzo podobne. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj chyba mam jakieś diody albo mikrofon. Możliwe, że mikrofony tutaj są. Tak to właśnie wygląda.
No i oczywiście możliwość włączenia nagrywania, menu, funkcje, dodatkowo pokrętełko, gdzie na przykład no w momencie, kiedy wybierzemy sobie preselekcję przysłony, no to o tyle fajnie, że nie musimy, podejrzewam, tylko możemy sobie, o, tu przysłonę od razu możemy sobie tak, nie musimy nigdzie klikać czy coś, więc minimum jedno pokrętło. Pamiętajcie, aparat, którym chcecie się pobawić trochę i nie ma chociażby jednego pokrętła, to nie jest aparat, więc generalnie chociaż jedno pokrętło, żeby to, no wiadomo, dwa zawsze łatwiej. Zresztą N X trzydzieści właśnie ma tutaj na korpusie i z tej strony to drugie, więc jest łatwiej, bo na manualnym można po prostu zrobić osobno, zajmować się jakby przysłoną osobno czasem. Tu mamy teraz czas. No i podejrzewam, że jakoś musimy się przełączyć na, na tryb. Tutaj musielibyśmy się jakoś przełączyć na tryb po prostu przysłony, żeby zmieniać. Nie wiem. Możliwe, że jakoś to szybko da się wykonać. Ja się dowiem, zobaczę, potestuję sobie. No i pamiętajcie, że w momencie, kiedy wyłączymy sobie aparat, procedura jest taka sama, żeby tak samo zdjąć obiektyw w dół, w sensie korpusem, i tutaj naciskamy, żeby zdjąć sobie obiektyw i dopiero nam się tam zapadka zwalnia i możemy obrócić obiektyw. No dobra, tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Faktycznie fajnie to wygląda pod tym względem, że jeżeli rzeczywiście podłączymy sobie później inne, inne obiektywy, no to obiektyw jest dużo większy od aparatu. Ale w tym zestawieniu naprawdę fajne jest, że można go spokojnie wrzucić do torby. No i zdecydowanie mniej miejsca zajmuje niż N X trzydzieści, co dla wielu osób jest ważne. Ale e, czy to urządzenie, dla mnie w sumie takie najważniejsze pytanie, czy to urządzenie, które jest, no, ma wartość połowy N X trzydzieści, czyli e, właśnie półtora tysiąca złotych, a nie trzy tysiące, czy da radę w kręceniu filmów i w robieniu zdjęć? Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.